Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale i mam dla Was informację, jeżeli chodzi o ceny gazu na PulseChain. Bardzo taką konkretną i prostą informację w nawiązaniu właściwie szerszym do wszystkiego, jeżeli chodzi o krypto. I zaraz sobie o tym powiemy. Również w nawiązaniu do tego, co jeżeli chodzi o Bitcoina, o trading, bo to wszystko spina się w jedną wielką całość, gdzie bardzo, że tak powiem, ludzie, którzy zafiksowali się w jednym miejscu i pedałują w miejscu w świecie krypto, nie mogą sobie tego w ogóle w swojej głowie poukładać i, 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 tak, i tak mielą w tym miejscu bez, bez ruchu. No ale dobra, nie e, dopinając nikomu ani niczemu żadnych broszek, zacznijmy od, e, zacznijmy od samego początku, a więc um, nie, postanowiłem zweryfikować się na giełdzie Bybit. To jest dla mnie pff, duży krok, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, o, o krypto. A więc posprawdzałem sobie co, gdzie, jak oni tam e, z tym Bybitem robią. Napisałem do tak zwanego naszego opiekuna społeczności, bo nie wiem, czy wiecie, ale mamy tak zwanego opiekuna społeczności, a więc wszyscy, co są zarejestrowani z linku xgrosza, który mamy pod spodem, jeżeli mają jakiekolwiek problemy z Bybitem, powinni zgłaszać te problemy do mnie, a ja zgłaszam je bezpośrednio do opiekuna społeczności, chyba że jest to coś prostego i od razu tutaj może zadbać o to ten oto Bybit, pomocnik z boku. A, a więc napisałem, bo podyskutowałem, zobaczyłem co i jak i, i okej, dobra, w porządku. Jest to coś, gdzie, gdzie właściwie mogę się, mogę się zahaczyć i ulokować na jakiś czas. Szczególnie, że ta giełda cholernie mi się podobała od samego początku, jak przeskoczyłem z BitMEXa na Bybit, leżała mi ta giełda, więc póki co znowu, aby być w pełni zrozumiałym, każda jedna giełda, nieważne jak bardzo ci się podoba i jak pięknie wszystko brzmi, każda jedna giełda to jest ryzyko, więc jakiekolwiek środki wysyłasz na giełdę, te środki są w tak zwanym ryzyku, w cudzysłowie, że ktoś może te środki tobie zablokować, ponieważ to już nie są twoje środki. To już są środki na giełdzie, w czyichś innych rękach. Więc biorąc to pod uwagę, rozumiejąc to w ten sposób, traktując to, e, mamy tutaj, e, mamy taki, a nie inny krok. No i tutaj chciałem tylko zwrócić uwagę na co? Na nasz stary, dobry tik-tak, a więc e, tutaj był tik, potem przez długi czas nie mieliśmy tego potwierdzenia. Szli, szliśmy tutaj bokiem, co, co bardzo, bardzo, że tak powiem, trzymało w napięciu tych, co wcześniej weszli w pozycję, ale Ale jeżeli tradujemy z trendem i rozumiemy to, co się dzieje i wiemy, że nie shortujemy dołków, to, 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 to jesteśmy teraz tutaj już, jest, powinniśmy być tutaj na słodkim plusie i można spokojnie oddychać z stop lossem na zielono. Więc tak wygląda, tak wygląda w tej chwili trade na Bitcoinie. dwadzieścia siedem czterysta, dwadzieścia siedem pięćset to jest ciągle nie ten poziom, na który, na który bym patrzył. Podpierając się czterogodzinowym wykresem, zobaczcie raz jeszcze. Zresztą na moich ostatnich filmach chyba mówiłem o tym, że czekamy na napływ środków na, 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 w Bitcoina i będzie to pokazane tym, że zaczynamy łapać coraz wyższe zielone świece i są skupowane te oto dołki. I bardzo ładnie tutaj tick na M A C D na czterogodzinówce i tutaj czekamy na potwierdzenie na, na taku, czyli ciągle jest to w moim, w moim mniemaniu, w mojej książce, w moim, nie wiem, poradniku sam, ze samym ze sobą. Jest to moment, kiedy właściwie tutaj na godzinówce możemy spróbować rozegrać jeszcze jakieś tutaj, jakieś tutaj pozycje, patrząc na czterogodzinówkę, no i oczywiście czekając na, na to, aż dzienny, bo tutaj bardzo ważne. Ja kiedyś powie-, powiedziałem i bardzo ładnie to wyszło nawet, jak pomiędzy godzinówką, czterogodzinówką a jednodniówką można sobie w, w idealny sposób wyznaczyć swój moment wejścia, gdzie krótkoterminowo, średnioterminowo i długoterminowo nasz long może być ustawiany. Oczywiście wszystko w wielkim, szerszym spojrzeniu na ogólny trend, w jakim w tej chwili się znajdujemy i gdzie mieliśmy te takie dołki ostatnich czasów, na co możemy, na co możemy patrzeć. Więc tutaj ogólnie musimy zwrócić uwagę na to, że na dniowym wykresie niekoniecznie jesteśmy jeszcze nad zieloną kreską, bo zobaczcie, mamy tutaj wyżej, tu mamy niżej, tu mamy niżej, tu mamy jeszcze niżej, więc to, to nie jest akurat taki pozytywny sygnał na dniowym, ale gdybyśmy e, przeskoczyli nad zieloną kreskę i, e, i rozpatrzyli to w ten sposób, że następny dzień i następny będziemy już tutaj, to wtedy te pozycje nasze, które zakładamy w tej chwili, zaczynają mieć coraz większy i większy potencjał i można spokojnie wtedy ją budować, jak to się mówi, budować swoją pozycję. Dobra, Tyle dzisiaj, tyle dzisiaj o tradingu i o tym, co tutaj się rozgrywa na Bitcoinie. Zresztą Bitcoin, czy tradujecie Bitcoin, inverse contracts, czy tradujecie Ethereum, to jest jedno i to samo. Ja traduję inverse contracts, czyli Bitcoin do U S D, czyli traduję Bitcoina i zarabiam w Bitcoinie. Tak podobnie Ethereum. Traduję Ethereum, zarabiam w Ethereum. Jeżeli używamy U S D T, to tradujemy Bitcoina i zarabiamy U S D T, tradujemy Ethereum, zarabiamy U S D T lub też i jakikolwiek inny token tradujecie. Czyli jeżeli używamy U S D T, to zarabiamy tradu-, U S D T tradując. Jeżeli używamy inverse contracts, to używamy tych krypto i zarabiamy te krypto, co tradujemy. To jest takie, to jest taki szybki skrót tego, co, co mógłbym powiedzieć o tradingu. A teraz wracając do PulseChain i do tego, co w ogóle się dzieje na PulseChainie i jaki jest największy w tej chwili problem społeczności, która patrzy na sieć PulseChain. A więc największym problemem społeczności, która patrzy w tej chwili na PulseChain, to jest taka nowa strona, ja wam tutaj wrzuciłem na Twitterze, P L S burn kropka com. Świetnie pokazuje tutaj tokeny na sieci, a więc mamy PulseChain, PulseX, Ink i Hex, Circulating Supply, ile zostało spalonych i takie tam, oraz mamy tutaj gas prices, a więc ceny gazu na PulseChainie. I teraz przejdźmy do tematu cen gazu na PulseChainie, ponieważ to jest najgorętszy temat, który wszystkich właściwie w tej chwili nurtuje, a właściwie nie wszystkich. I tutaj jest właściwie słowo klucz. Nie wszystkich, ponieważ a, przejdę tutaj do e, e, tweetu Heksymalisty, a więc w temacie e, z N F T-ków, które wystartowały na PulseChainie, zaraz do tego też przejdziemy, e, gaz wydaje się teraz wysoki, średnio sześćset P L S za jeden V M U, czyli krótko mówiąc tutaj, tak jak tu widzimy, e, tutaj swap mniej więcej to jest to, to, co, to, co byśmy, to, co byśmy płacili za, za odpalenie jednego V M U, ale jakieś siedemset pięćdziesiąt w tej chwili, czy tam sześćset, no tak się to waha. I, a, ale po otwarciu bridge, bridge nie został jeszcze otwarty, bridge to jest po prostu e, e, miejsce, pomost, gdzie możemy wchodzić ze swoimi wszystkimi tokenami z sieci Ethereum, z realną wartością na sieć e, PulseChain. E, po otwarciu bridge, kwestia godzin lub dni, Rysiek właśnie wrzucił tweeta, że dzisiaj jeszcze bridge nie zostanie otworzony. Ok.
Może to być, że ten gaz utrzyma się przez długi, długi czas na takich poziomach. Więc warto się zastanowić, czy nie warto poświęcić tych sześciuset P L S-ów, czy tam siedmiuset P L S-ów, czy tysiąc P L S-ów i nie odpalić sobie jakiegoś, nie odpalić sobie jakiegoś N F T-ka. Tutaj w komentarzach ktoś mi tam komentował o moim, o moim tutaj, jesteśmy teraz na PulseChainie, ok, przejdźmy na Z N F T-ki moje. I tutaj sobie odpaliłem moje Z N F T-ki, dwa na PulseChainie, po dziesięć V M Us, czyli po dziesięć portfeli, Virtual Minting Unit, czyli jeden portfel. I chciałem wam coś pokazać. Zobaczcie. Zamieniłem moje Zeny, które miałem, zero Zen, zamieniłem moje Zeny, które miałem na sieci PulseChain, skopiowane, oczywiście z sieci Ethereum, na moje, na moje PulseChainy. Miałem zero dwadzieścia jeden, jak ktoś tam mi pisał w komentarzach, w komentarzach ktoś mi pisał, miałem zero dwadzieścia jeden PulseChaina i ten, to PulseChain wystarczył mi na samym początku, aby zamienić, zamienić to na, zamienić te Zeny na tysiące tych PulseChainów i teraz mam PulseChainy i traduję. Zaraz przejdziemy do tych komentarzy. Dużo, dużo, dużo zaraz mówię, no ale dobra, tak to wygląda. Więc teraz chciałem powiedzieć jedną rzecz. Słuchajcie, jeżeli jesteście ze mną od samego początku, od samego początku, kiedy poświęcaliśmy na PulseChain, kiedy poświęcaliśmy na PulseX, jeżeli jesteście ze mną od samego początku, to jesteście O Gs PulseChaina. A więc sześćset PulseChainów, Pulse tokenów dla was to jest sześć centów. Relax, my friends. O Gs zawsze mają e, takie rzeczy gdzieś. Zresztą jak e, tutaj napisałem e, w odpowiedzi do e, Jima Cramera, e, polskiej sceny, to e, napisałem: Hex jest po trzy centy. Be too rich to care. Miej to w dupie, że Hex jest po trzy centy, bo jesteś zbyt zarobiony, żeby się tym przejmować. Dlaczego? Bo jesteś O G, dostawałeś Hexa za darmo. Dostawałeś Hexa za, kiedy Ethereum było po, po, po sto dolarów, ty dostawałeś za jedną dziesiątą centa, jedną dziesiątą Ethereum, czyli trzydzieści dolarów, dostawałeś trzysta tysięcy heksów i wymieniałeś. I tak to dlatego. Więc teraz wracając do tego, co właściwie przed chwilą skomentowałem tutaj pod tweetem Heksymalisty, to jest to, że słuchajcie, sześćset pulsów to jest sześć centów. dziesięć tysięcy pulsów to jest dolar. Dlatego warto być krypto O G. A więc ja wiem, że tutaj wiele osób tak wpada na mój kanał. Ja to widzę po, po komentarzach. Wpada na mój kanał. W ogóle, um, okej, hej, pan z kursu osobowości. Nie widzę moich zenów na starcie. Co mogło się wydarzyć? Ło, mieliśmy dwa lata, jak się do tego przygotować. Mieliśmy dwa lata, jak wykminić, o co chodzi. Powiem Ci, jak, dlaczego nie widzisz i może to się innym ludziom również przyda. Pierwsza rzecz, najprostszą rzeczą, jeżeli jesteście na PulseChainie, jeżeli wejdziecie na Explorer i macie tutaj Sacrifice Checker, możecie przejść do skanera, P R C dwadzieścia Token Scanner. Jeżeli naciśniecie, naciśniecie scan, to przeskanuje Wam ten adres z Waszego MetaMaska, na którym jesteście, na wszystkie tokeny, które zostaną skopiowane do Waszego MetaMaska. A więc dostaniecie tam swoje heksy, pulse heksy i inne, inne śmiecie, jakie macie i będziecie je mieli tutaj na, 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 na sieci PulseChain. Jeżeli dalej nie wiecie, co zrobić lub nie, nie pokazało się, to możecie wejść na Etherscan. etherscan kropka i o. Możecie skopiować adres, skopiować adres Zena z etherscan kropka i o i dodać token ręcznie do, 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 do portfela MetaMask. Tyle. To wszystko. Tam nie ma żadnej magii. Było jakaś informacja, właściwie tutaj chłopaki nawet wczoraj na rozmowie na Twitter Space z Heksymalistą, który Twitter Space zresztą możecie sobie chyba przesłuchać na Twitterze u Heksymalisty, tam Heksymalista odpalił Twitter Space i, i, i chwilę było fajnej rozmowy. Ktoś tam mówił, że jeszcze na PulseChainie niektóre, jest informacja, że niektóre bloki były indeksowane, a więc jeżeli jakiekolwiek ruchy wydarzyły się w ostatnich dniach, w maju na, na, na blockchainie, to to jeszcze mogło nie zostać, że tak powiem, zaindeksowane na sieci PulseChain, więc spokojna głowa, to się, to się rozejdzie. Ale jak nie mam P L S, to i tak nie mogę nic zamienić. Właśnie, to jest następna rzecz, którą chciałem powiedzieć. A więc, kiedy słyszymy o tych wszystkich ludziach, co, co jakby mają problem z tym, że tak jak tutaj Jack pisze, serious question, if P L S started at zero, why people are concerned about gas fees? Właśnie, teraz odpowiemy Jackowi, dlaczego. Przetłumaczmy sobie dla wszystkich tych, co nie załapali. Poważne pytanie, jeżeli cena P L S zaczynała się od zera, właściwie nie od zera, od jednej dziesięciotysięcznej dolara. Bądźmy, bądźmy sobie tutaj szczerzy. Dlate, dlaczego ludzie martwią się o opłaty gazowe? Wiecie, kto się martwi o opłaty gazowe? Ci, co nie mają P L S-ów. Ci, co nie poświęcili, nie mają P L S-ów, martwią się o opłaty gazowe. Bo znowu powiem, P L S O Gs nie martwią się o opłaty gazowe. Kto najbardziej piszczy, jeżeli chodzi o opłaty gazowe? Ci, co nie mają P L S-ów. Ci, co nie poświęcili. Ci, co teraz musieliby kupić P L S-y, żeby, żeby zrobić jakikolwiek ruch na sieci PulseChain, a nie mogą kupić, bo nie ma mostu. Więc nie mają skąd tych P L S-ów dostać. Więc są jakby zablokowani działaniem na sieci PulseChain, ponieważ wszystko, co mają, swoje shiby, sriby i inne diby, nie mogą nic z tym zrobić, ponieważ nie mają P L S-ów, żeby cokolwiek z tym zrobić. I to jest, i właściwie to mi się nawet, nawet mi się to podoba, nawet jest to bardzo dobre rozegranie, ponieważ jeżeli nie byłeś w PulseChainie, nie poświęciłeś, nie czekałeś dwa lata na odpalenie e, e, sieci, to dlaczego ty teraz miałbyś mieć pierwszeństwo w wymianie swoich wszystkich shitcoinów na PulseChain, na PulseXa? W tej chwili e, każdy jeden, kto miał, mógł. I ja pokazywałem, jak e, na samym początku, i tutaj znowu, e, i to nie jest wcale żadna porada, ani dorada, nic w tym stylu. Proszę bardzo, wymieniałem moje zeny i tutaj możecie zobaczyć, ile tu jest zenów tych wymieniałem. Ok, sto tysięcy zenów na dziewięćset P L S-ów. Ok, sto tysięcy zenów na dziewięćset P L S-ów. Milion zenów na dziewięć tysięcy P L S-ów. I już jest, już jest na, na opłaty. jeden milion zenów na tysiąc P L S-ów i już jest na... Ale to wszystko jeszcze wymieniałem, to było tuż po starcie sieci i to było w momencie, kiedy płaciłem właściwie jeszcze tam te jedną dziesiątą czy ileś na, na, za, za transakcję. Przed startem, przed startem Zena na PulseChainie i wtedy, kiedy zeniarze rzucili się na PulseChain, pięknie podbili cenę, podbili cenę na gazu na te oto wartości, a właściwie były nawet jeszcze większe, bo były tam tysiące, jeżeli chodzi o swapy, sami siebie blokując i potem wyjąc z, z, z rozpaczy, że nie mogą nic zrobić, bo ga-, ceny gazu są za duże, a oni nie mają zenów. Oh well, nie mają P L S-ów. Oh well. Więc ta rozgrywka, która dzieje się na, która dzieje się w tej chwili na krypto, na sieci PulseChain, jest idealna, jeżeli chodzi o tych wszystkich, co wcześniej weszli w PulseChain i są w PulseChainie od samego początku. Jeżeli weszliście w PulseX i weszliście troszkę później, ja tak nie, nie, nie tłukę nie w bęben tych wszystkich, co się spóźnili, ponieważ ja widziałem, że przez pierwsze godziny tuż po starcie, co jest, co, co jest wręcz niesamowitym ewenementem w świecie krypto, ludzie sami sobie, i tutaj możecie wejść nawet na mój, znowu, na moim Twitterze, ja widziałem, ile ludzi jeden drugiemu wysyłali, wysyłali, e, e, wysyłali pulsy po to, żeby mogli sobie robić swoje swapy. To wszystko rozegrało się przed Zenem. Jak Zen wystartował, zeniarze momentalnie podnieśli ceny gazu, sami siebie, że tak powiem, blokując. Ale przed tym jedni drugim tutaj sobie pomagaliście i, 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 i wysyłaliście sobie pulsy i każdy mógł zrobić tą transakcję. I to jest, to jest właściwie coś, co, co, co rzadko się zdarza w, w, w różnego rodzaju innych społecznościach. Ta społeczność, wszyscy mówią, że jest toksyczna czy coś w tym stylu. Wcale nie. Wcale nie jest toksyczna. Tylko jeżeli ktoś z zewnątrz przychodzi na twoją piaskownicę, gdzie ty masz swoje zabawki porozstawiane, a one są dla niego za drogie i próbuje ci kopnąć twoją zabawkę, bo ona jest za droga, on się nią nie może bawić, no to nie dziwne, że mu mówisz, ej, spadaj albo kurczę, kup sobie taką samą zabawkę drogą i wtedy będziesz mógł się tu bawić. Ale każdy jeden do, do tej pory, widziałem tutaj, jest bardzo, bardzo pomocni byli. Wysyłali sobie, widzę tam nawet były teksty, ok, wysyłam ci tyle i tyle pulsów, a ktoś, mi, ktoś mówi, dobra, już ci odsyłam, ten, ten drugi mu odpowiada, nie odsyłaj, wyślij komuś następnemu, kto potrzebuje i tak dalej. To było, to było naprawdę piękne i godne pochwały. Więc jeżeli nie jesteście w świecie, w świecie Zen, w świecie Hex, w świecie Pulse Chaina, a patrzycie na razie z boku, to, to dla was to może być, dla was może to być dziwne, ale w momencie, kiedy wejdziecie i zobaczycie, że zaczniecie normalnie się zachowywać w tej społeczności, to ta społeczność jest, jest ponadprzeciętnie przyjazna każdemu. Dlaczego? I tu jest znowu odpowiedź dla Jacka, który tutaj e, mówił e, e, o, o PulseChainie i o PulseXie i w ogóle. Powiem, powiem tak. Tutaj startuje, e, mamy, ktoś się kiedyś pytał, ile tu projektów startuje. Tu startuje ponad dwieście projektów. Tam sprawdzałem. E, te projekty są robione przez, zwykle przez lojalnych, e, w większości przez lojalnych heksykanów, którzy i, i puls, puls, pulsykanów, czy jakkolwiek to teraz nazwać. Więc nie ma czegoś piękniejszego jak lojalność. I ja na przykład nie chcę nadużywać tego słowa, ale widzę w naszej społeczności i z ludźmi, którymi jestem tutaj od dłuższego czasu i z którymi mam kontakt, jak można między sobą w sposób normalny się zachowywać, rozmawiać, przebywać, spotkać się, co mieliśmy zresztą przykład na spotkaniu w Warszawie.
I, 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 i nieważne, czy coś idzie w górę, w dół, ta społeczność naprawdę potrafi być, mało tego, potrafi być bardzo, bardzo bezinteresowna. W przeciwieństwie do innych społeczności, gdzie za każdym razem, gdzie ktoś coś próbuje coś, to już jest o, próbuje sprzedać wam jakiś poradnik, próbuje sprzedać wam jakiś coś tam. Cały czas jest to takie, to takie gdzieś od kogoś ktoś coś próbuje komuś wcisnąć i już, a tutaj bezinteresownie leci temat i, i, i to jest, to jest coś, coś ładnego. Więc okej, rozjechałem w drugą temat stronę. Prawda. Jeszcze raz dziękuję tobie, Hexman. Jestem w tej grupie najwcześniej, jak się udało. Dobrego tygodnia. Dzięki, Hexman. Właśnie. Um, czterdzieści tysięcy za sto dwadzieścia osiem V M Us. cztery U S D, a ludzie narzekają. Dokładnie, to jest cztery dolary. A ludzie narzekają, o, kto narzeka? Ten, kto nie może sobie pozwolić na cztery dolary, a kto, czterdzieści tysięcy pulse chainów, a kto nie może? Nie mamy bridge'a, więc nie mogę kupić. Więc to jest jeszcze jeden jakby taki sygnał tego, co może się wydarzyć i co będzie się działo w momencie, kiedy bridge zostanie odpalony. Więc e, e, to jest, to jest nie, coś niesamowitego. Tak wracając do, wracając do tego, co się tutaj dzieje na PulseChainie, to powiem tylko tyle, że gdy tak popatrzymy na PulseChain, e, zobaczmy tutaj Explorer, gdy popatrzymy na PulseChain i na to, co tutaj, tutaj liczba walidatorów rośnie, bla, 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 a bloki, bloki tak jak leciały, tak lecą, e, więc nie ma tutaj, nie ma tutaj najmniejszego jakby, e, nie ma zawiechy, nie ma problemu. Każdy blok wskakuje następny i następny i następny. Tutaj mamy trzy, jeden, co dziesięć sekund następny blok wskakuje. A ceny gazu po prostu pięknie tylko i wyłącznie zrównoważyły to, co się dzieje na PulseChainie. Niektórzy musieli przestać działać, bo nie mieli pulsów, a ci, co mają pulsy, działają. To co? Dobrze być Crypto O Gs i tak jak kiedyś wspomniałem w jednej z naszych rozmów, jeżeli chcesz być w czymś, w czymś uczestniczyć, najlepiej być bardzo wcześnie. W większości, nie w większości, ale czasami może to być, że tak powiem, niewypał, jeżeli nie zbadamy tematu lub nie, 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 nie zorientujemy się, w co naprawdę tak wchodzimy i dlaczego, ale jeżeli wiemy, o co chodzi i prześwietlimy to, w co i dlaczego, no to wtedy zupełnie inaczej to wygląda. Teraz jedyną rzeczą, którą, na którą wszyscy czekają, to jest oczywiście bridge i ustalenie ceny. Ustalenie ceny.
Pulsa i jak będzie wyglądał. Z tego co widzę, nie ma jeszcze mostu. No właśnie. A, więc jeżeli ktoś, jeżeli ktoś po prostu był troszkę spóźniony lub troszkę lekceważył temat, no niestety, no nie ma tak, że można sobie lekceważyć temat, mieć wszystko gdzieś i nagle z nieba ci spada coś i jesteś nie wiadomo, wiesz, jak zadowolony, bo ci z nieba spada. <clears throat> Heksy również, stejki heksów są, wszystko jest. Ja, ja sprawdzałem u siebie, wszystko jest. Ikosa kropka pro, można, można ładnie to wszystko znaleźć. Od samego początku. Działa, działa. Działa, działa. Tylko ty nie umiesz grzebać. Nie grzebiesz tak, jak powinieneś. Kopię heksa tu tłumaczyłem na podstawie Zena. Jakiś przycisk, tego nie wiem. Chyba tyle. Tak patrzę na jakieś tematy, które mógłbym tutaj szybko poruszyć, ale widzę, że wkraczamy w kolejny etap. <clears throat> Nie, dwadzieścia jeden, o dokładnie, na tym filmie pokazało, było, czyli na ostatnim było zero dwadzieścia jeden pulsa, dokładnie, zero dwadzieścia jeden pulse chaina, za co miałem tam chyba trzysta pięćdziesiąt milionów zenów, sprzedałem te zeny i miałem już wystarczająco pulsów, żeby robić cokolwiek. Ale oczywiście <clears throat> tutaj kolega w ogóle nie, ja nawet nie, nie rozumiem, co ty tutaj piszesz, ale dokładnie e, było tak, jak napisałeś. Proszę bardzo. zero dwadzieścia jeden, zero dwadzieścia jeden pulse chaina tu miałem, z zenów miałem trzysta pięćdziesiąt milionów, trzysta pięćdziesiąt milionów zenów zostało sprzedanych za te pulsy. Te pulsy użyłem do odpalenia tych oto dwóch przykładowych Z N F T-ków. To jest mój taki pokazowy tutaj portfel, z którym, który, na którym wam pokazuję co i jak. Potem chciałem jeszcze kupić heksy, ale w tej chwili opłaty są, są zbyt drogie, więc zbyt drogie. Zbyt mało ja mam pulsów tutaj, co innego gdybym miał inne moje konta, ale na tym koncie, więc zostawię sobie tutaj do odpalenia. Zobaczmy, ile teraz odpalenie kosztuje. Zobaczmy. A więc musimy przejść na kolektora. Zobaczmy sobie dziesięć, bo mamy tutaj za mało oczywiście tego. Kolektor robi dziesięć, czyli dziesięć z N F T-ków, jakbyśmy dzisiaj chcieli odpalić po tej cenie, co jest, wychodzi siedem i pół tysiąca pulse chainów w tej chwili. A więc w tym momencie nie mam wystarczająco tutaj pulse chainów, więc tak to wygląda.
Więc to konto nie jest, krypt, nie jest PulseChain O G, więc wygląda tak, jak wygląda. Co zdążyło się zrobić, to się zdążyło. Co się nie zdążyło, to się nie zdążyło. Ale w tym samym momencie na innym koncie siedem tysięcy Pulse Chainów, żeby odpalić dziesięć adresów, to jest raptem siedem centów. No, myślę, że mogę sobie na to pozwolić. Gdybyśmy popatrzyli na, popatrzmy na Ethereum sieć, przejdźmy na Ethereum. OK, jesteśmy tutaj, boom, jesteśmy tutaj na moim koncie Ethereum, jak widzicie. I teraz proszę, tutaj są moje zeny, które zostały skopiowane tam i zostały zamienione. A gdybyśmy chcieli odpalić na Ethereum dziesięć Ruby kolektorów, proszę bardzo, ile by to nas kosztowało? sto pięćdziesiąt osiem dolarów. siedem centów, sto pięćdziesiąt osiem dolarów. Case closed. Dobra, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się.